Tutaj Radio ZET, historia dzieje się tu i teraz. Paula Michalik, Michał Adamiuk, 8:30, wiadomości, posłuchajmy.
Na ten moment czekał całe życie. Jego marzenie spełni się za kilkadziesiąt sekund. Sławosz Uznański-Wiśniewski poleci w kosmos.
Razem z reporterami Radia ZET wpatrujemy się w stojącą pionowo rakietę Falcon 9, jasno oświetlony kształt na tle czarnego nieba nad przylądkiem Canaveral. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, o 8:31, czyli za półtorej minuty, rakieta z kapsułą Dragon oderwie się od ziemi.
Wpatrujemy się w niebo i podsłuchujemy Centrum Kontroli Lotów, które lada chwila da zielone światło dla misji Axiom 4.
Tuż po starcie astronautów czeka najbardziej niebezpieczny moment. Po około minucie lotu rakieta osiąga prędkości naddźwiękowe, które wciąż rosną.
Ale za kilka godzin Astro Sławosz będzie mógł spojrzeć na Ziemię z wysokości Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Czy zobaczy taki sam obraz jak ten na słynnym zdjęciu z 1972 roku, czyli Blue Marble, błękitną kulkę?
Tę słynną fotografię zrobili astronauci misji Apollo 17, poprzednicy dzisiejszych bohaterów, członków załogi Axiom 4. A ci musieli wykazać się niezwykłą cierpliwością. Ich start był przekładany 7 razy.
Teraz już skupieni na przyrządach, a tu na Ziemi towarzyszą im najlepsze życzenia, kciuki i modlitwy obserwujących. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wystartują o 8:31. W kapsule Dragon, czyli Smok, międzynarodowa czwórka, oprócz Polaka Hindus, Węgier i Amerykanka. Ale w tej chwili widzimy jego i pozostałą trójkę astronautów siedzących w kapsule Dragon na grzbiecie rakiety Falcon 9. Odliczanie lada chwila z Centrum Kontroli Lotów NASA na przylądku Canaveral. To stąd startowały też słynne misje Apollo, w tym ta, której członkowie wylądowali na Księżycu.
Zostało 13 sekund do startu. Obserwujemy transmisję NASA. Rakieta już gotowa. Widzimy, że obraz delikatnie się trzęsie. 5, 4, 3, 2, 1 sekunda. Rakieta startuje, odrywa się od ziemi. Widzimy chmury dymu.
That is great news for Mission Control and from our crew on board Dragon.
Na naszych oczach dzieje się historia. Drugi Polak w historii startuje w kosmos na pokładzie rakiety Falcon 9 w kapsule Dragon w czteroosobowej załodze. Razem z nim Amerykanka, Węgier i Hindus.
Start Polaka i pozostałych astronautów obserwuje także reporter Radia ZET. Łączymy się z Michałem Dzienyńskim, który jest w Planetarium Centrum Nauki Kopernik. Jak to wygląda z waszej perspektywy?
W planetarium zapanowała kosmiczna radość, zresztą chyba to słychać. To było jak odliczanie w Sylwestra. Powiewają flagi polskie, flagi NASA, a rakieta leci, pędzi w kierunku kosmosu. Odległość jak z Warszawy do Gdańska, czyli 400 km. Obok mnie młodzi pasjonaci kosmosu. Jak podoba się?
Bardzo się podoba, jest bardzo dużo emocji, jest super.
Ja się bardzo cieszę, jestem bardzo podekscytowana, bo to dopiero drugi Polak, który leci w kosmos.
Ja też jestem bardzo podekscytowana, cieszę się, że tu jesteśmy.
No słychać, że rzeczywiście jest radość. A Falcon 9 coraz bliżej przestrzeni kosmicznej, doskonale widać to na nieboskłonie planetarium, kierunek Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Kurczę, no chyba się wzruszyłem. Halo Radio Z, zgłoś się!
Zgłaszamy się, zgłaszamy. Z nami też Tomasz Kubat, nasz reporter.
I też wzruszony.
No właśnie, Tomek, oprócz tego, że spełnia swoje marzenie, po co tak konkretnie doktor Uznański-Wiśniewski leci w kosmos?
Przeprowadzi 13 eksperymentów przygotowanych przez polskie uczelnie, m.in. z zakresu biotechnologii, inżynierii genetycznej, ale również fizjologii, sztucznej inteligencji, a także materiałów na ubrania, oczywiście w kosmicznych technologiach.
To jest historyczny moment. Tomek, polska część tej międzynarodowej misji nosi nazwę Ignis, czyli ogień. To musi kosztować kosmiczne pieniądze. Ile Polska za to zapłaciła?
Dużo. Sama misja kosztowała 65 milionów euro, ale to tylko część wydatków, jakie Polska ponosi w ramach programów Europejskiej Agencji Kosmicznej. Wydatki rozpisane na ten cel na kilka lat można liczyć w setkach milionów euro, ale to ma się zwrócić w zyskach z rozwoju polskiej nauki i kosmicznych technologii.
O, nauka nauką, technologia technologią, ale Astro Sławosz jest też świeżo upieczonym mężem. Ty rozmawiałeś kilka minut temu z jego żoną. Jak ona się czuje? Jak znosi te emocje?
Aleksandra Uznańska-Wiśniewska, zawodowo posłanka na Sejm, tak była przejęta, że dosłownie nie mogła wydusić z siebie słowa. Pytano o emocje, jakie towarzyszą jej w ostatnich chwilach przed startem. Powiedziała tylko, żeby uszanować ten moment, który spędza z najbliższą rodziną. Chwilę potem napisała jednak SMS-a z Florydy, w którym czytamy: ogromne wzruszenie odbiera mowę, duma, obawa, wiara, że początek drogi dla naszego kraju, która ma głęboki sens. Po starcie rakiety będę mogła rozmawiać z mediami. Więcej napisała mi Aleksandra Wiśniewska-Uznańska.
Ta misja trwa już ponad 2,5 minuty. Ten świetlny, jasny punkt na ciemnym nocnym niebie oddala się coraz mocniej, jest coraz mniejszy. Na międzynarodową stację załoga Axiom 4 dotrze najwcześniej jutro po 13 polskiego czasu. Tomek, a jak długo potrwa misja drugiego Polaka w kosmosie?
Potrwa przynajmniej 2 tygodnie. Tyle Sławosz Uznański-Wiśniewski pozostanie w przestrzeni kosmicznej i będzie pierwszym Polakiem, który zamieszka na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Przypomnę, że Mirosław Hermaszewski spędził w kosmosie 7 dni, 22 godziny, czyli dosyć dużo podczas misji Sojusz 30. To było, w tym czasie okrążył Ziemię 126 razy. To wszystko wydarzyło się niemal dokładnie 47 lat temu, w czerwcu 1978 roku.
No to, co obserwujemy w tej chwili na ekranach, w internecie, to wygląda jak film science fiction, ale to jest współczesność, to jest właśnie prawda, którą obserwujemy, ta historyczna chwila. Doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski leci w kosmos właśnie teraz. Relacja z jego misji, minuta po minucie. I transmisja tego lotu jest na Radio Z.pl. Będziemy też oczywiście o tym mówić w wiadomościach Radia Z.
Radio Z. Pierwsze źródło informacji.